To było jedno z tych starych osiedli, gdzie wszyscy się znali, ale nikt nie mówił zbyt wiele o dziwnych wydarzeniach, które czasami miały miejsce na ciemnych ulicach. Domy o tradycyjnej architekturze, z dużymi oknami i przestronnymi podwórkami, tworzyły na pierwszy rzut oka spokojny krajobraz. Mieszkałem tam od kilku lat, prowadząc proste i spokojne życie, aż coś zaczęło przyciągać moją uwagę. Każdej nocy, dokładnie o północy, staruszek przechodził przed moim domem. Był szczupły, o wątłej posturze, zawsze pochylony, chodzący o lasce. Jego twarz była częściowo zakryta znoszonym kapeluszem, a słabe światło latarni ledwo oświetlało jego oblicze, co sprawiało, że z daleka nie można było dostrzec jego oczu. Tym, co najbardziej mnie intrygowało, była jednak jego punktualność zero zero, co do minuty, bez wyjątku, bez opóźnień. Niezależnie od deszczu czy chłodu, on zawsze tam był. Na początku myślałem, że to tylko nawyk kogoś, kto cierpi na bezsenność w podeszłym wieku. Jednak z biegiem miesięcy zacząłem dostrzegać niepokojący schemat. Jego spacery zawsze były takie same, jakby był uwięziony w powtarzającym się cyklu. Nie patrzył na boki, nie zdawał się zauważać niczego wokół. Po prostu szedł mechanicznie, z lekko pochyloną głową. Wyglądało to tak, jakby nie był obecny w tej chwili, jakby podążał wytyczoną trasą, której nie mogliśmy zobaczyć. Ciekawość zaczęła mnie dręczyć od środka. Kim był ten człowiek? Dlaczego zawsze o północy? I co ważniejsze, gdzie mieszkał? Żaden z sąsiadów nie wydawał się znać tego starszego pana, a niektórzy nawet twierdzili, że zawsze był w pobliżu długo przed tym, jak którykolwiek z nich przeprowadził się do okolicy. To brzmiało dla mnie dziwnie, ale nikt nie wydawał się tym przejmować tak bardzo jak ja. Pewnego dnia zdecydowałem, że potrzebuję odpowiedzi. Zaplanowałem, że będę go śledził i rozwiążę tę tajemnicę. Z niecierpliwością czekałem, aż zegar wybije godzinę jedenastą pięćdziesiąt dziewięć. Gdy wskazówka w końcu zbliżyła się do północy, stanąłem przy oknie, obserwując uważnie. Kiedy mężczyzna przeszedł przed moim domem, wyszedłem tylnymi drzwiami, nie wydając żadnego dźwięku. Śledziłem go w bezpiecznej odległości, uważając, by mnie nie zauważył. Ulica była pusta, a nocna cisza sprawiała, że nawet najcichszy trzask gałązki wydawał się głośny. Mężczyzna szedł swoim zwykłym tempem, ani przyspieszając, ani zwalniając. Przeszedł powoli przez trzy przecznice, aż ku mojemu zaskoczeniu wszedł do domu na końcu ulicy.
Ten dom. Nigdy wcześniej nie zwróciłem na niego uwagi. Była to stara budowla, z odpadającą farbą, brudnymi oknami i zaniedbanym ogrodem, gdzie chwasty rosły niekontrolowanie. Zatrzymałem się na chodniku na chwilę, obserwując. Drzwi zamknęły się za nim, ale w środku nie zapaliło się żadne światło. Jakby dom pogrążony był w wiecznej ciemności. Zdecydowałem się trochę poczekać, zanim podejdę bliżej. Stałem przez kilka minut, aż w końcu z bijącym sercem ruszyłem w stronę wejścia. Drzwi były uchylone, a niski skrzypiący dźwięk odbił się echem, gdy delikatnie je popchnąłem. Przekraczając próg domu, powitał mnie zapach pleśni i kurzu. Jakby to miejsce było zamknięte od dziesięcioleci. Salon był mały i słabo oświetlony, z starymi meblami pokrytymi białymi prześcieradłami, jakby czas się tam zatrzymał. Nie wiedziałem dokładnie, czego szukałem, ale coś mówiło mi, by iść dalej. Przemierzałem dom, a cisza była przytłaczająca. Na górę prowadziły schody, a bez wahania zacząłem się wspinać. Poręcz była szorstka w dotyku, a stopnie skrzypiały przy każdym kroku. Kiedy dotarłem na szczyt schodów, zobaczyłem uchylone drzwi na końcu korytarza. Moje serce przyspieszyło. Poczułem zimny dreszcz, przebiegający wzdłuż kręgosłupa, ale ciekawość była silniejsza niż strach. Zbliżyłem się do drzwi i ostrożnie je pchnąłem. Pokój był mały i słabo oświetlony przez smugę światła wpadającego przez okno częściowo zasłonięte deskami. Jednak to, co najbardziej przyciągnęło moją uwagę, to to, co pokrywało ściany. Zdjęcia, setki, może nawet tysiące zdjęć, były przyklejone w nieładzie, pokrywając każdy centymetr ścian, sufitu, a nawet części podłogi. Na początku myślałem, że to zwykłe portrety, ale kiedy się zbliżyłem, zauważyłem, że coś jest głęboko nie tak z tymi obrazami. To byli ludzie, ale coś w nich było nienaturalne. Ich twarze były zniekształcone, ich wyrazy twarzy zamrożone w niepokoju, cych uśmiechach lub niemych krzykach bólu. Niektóre zdjęcia przedstawiały osoby z nieproporcjonalnie dużymi oczami lub ustami, które wydawały się groteskowo powiększone. Inne były jeszcze gorsze. Postacie z rozmytymi twarzami, jakby aparat uchwycił coś, co nie powinno istnieć. Byłem sparaliżowany. Kim byli ci ludzie? I dlaczego te zdjęcia tam były? Mój wzrok wędrował po ścianie, kiedy coś przykuło moją uwagę. Na jednym ze zdjęć rozpoznałem twarz sąsiada, który zaginął kilka miesięcy temu. Mój oddech stał się ciężki, a narastający strach zaczął mnie ogarniać. Inne zdjęcia przedstawiały znajome twarze, ludzi z okolicy, których widziałem, ale którzy nagle zniknęli bez wyjaśnienia. Zanim zdążyłem to wszystko przetworzyć, usłyszałem dźwięk za mną. Podłoga zaskrzypiała, a moje ciało zesztywniało.
Powoli odwróciłem się i zobaczyłem go. Starszy mężczyzna stał w drzwiach, obserwując mnie. Jego wzrok, który wcześniej wydawał się pusty i odległy, teraz był utkwiony we mnie z intensywnością, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Jego oczy, głęboko osadzone w oczodołach, zdawały się lśnić czymś, czego nie potrafiłem zidentyfikować. Czymś złowrogim. Nie powinieneś tu być, wymamrotał. Jego głos ochrypły i powolny, jakby struny głosowe nie były używane przez lata. Próbowałem się poruszyć, ale moje stopy były przytwierdzone do podłogi, jakby coś niewidzialnego je trzymało. Powietrze stało się ciężkie, a ciemność w pokoju zdawała się zamykać wokół mnie. Starszy mężczyzna zrobił krok w moją stronę, a na jego twarzy pojawił się złowieszczy uśmiech, odsłaniając pożółkłe i krzywe zęby. Ja próbowałem mówić, ale mój głos wydobył się jak stłumiony szept. Panika ogarnęła mnie. Bez zastanowienia odwróciłem się i pobiegłem w stronę schodów, potykając się o własne nogi. Dźwięk powolnych, szurających kroków odbijał się echem za mną, ale nie odważyłem się spojrzeć w tył. Zbiegłem po schodach, prawie się przewracając, gdy dotarłem do ostatniego stopnia. Wybiegłem przez frontowe drzwi, które z hukiem zatrzasnęły się za mną, i biegłem dalej, aż dotarłem do swojego domu, nie zatrzymując się nawet na chwilę, by zaczerpnąć tchu. Gdy w końcu dotarłem do bezpiecznego miejsca, zamknąłem drzwi na klucz i padłem na podłogę, próbując złapać oddech. Moje ciało drżało, a dźwięk bicia serca wydawał się ogłuszający. Spojrzałem przez okno na pustą ulicę. Dom staruszka nadal tam stał, nietknięty przez czas, jak zapomniany pomnik. Okna były zamglone i matowe, zasłony wyblakłe, ale na podwórzu nie poruszył się ani jeden liść, a cisza wisiała w powietrzu, gęsta jak mgła. Nic nie wydawało się nie na miejscu, ale coś było nie tak, coś, czego nie dało się wyjaśnić. Już nigdy więcej nie widziałem staruszka spacerującego po ulicy z drewnianą laską i znoszonym kapeluszem. Nie było już cichych pozdrowień ani odgłosu wolnych, szurających kroków. Jakby po prostu zniknął, rozpadł się w powietrzu. Kiedy próbowałem opowiedzieć swoją historię, spotykałem się z niedowierzającymi spojrzeniami, pobłażliwymi uśmiechami, a nawet śmiechem. Bujna wyobraźnia, mówili. Ale za każdym razem, gdy